Elo, jest ta nuta, czy mnie słychać, czy na fonii słychać, czy ciągle tu, czy na fonii, czy na fonii ciągle było, zawsze będzie tu. Nowa fonia, nowy rap, siema, jest sobota, jest sobota. trzynastego września, siema, nowy numer, tamten cały tydzień był września i drugi tydzień września i trzeci tydzień września i sobota, tak. To jest trzynasty jest września i trzeci tydzień potem będzie jutro i niedziela. czternastego września, kto ma dzisiaj imieniny, kto ma dzisiaj imieniny, albo kto ma urodziny, kto ma imieniny, kto ma imieniny, kto ma urodziny i rapowane wersy na naszym bicie będzie to rapuje. Od zawsze będzie na bitach, się nawie, to jest nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, gdy rapuję. Od zawsze na numerach siema, gdy rapuję ciągle na bitach, dobry rap. Oto są, jest wrzesień, jest wrzesień, siema, nowy rap. Od zawsze wchodzę z nową nutą, gdy rapuję, ciągle na bitach słychać tutaj. Nowa nuta to rapuję, ciągle na numerach słychać tutaj i elo to jest refren, elo, elo, siema tu, refren tutaj na numerach, się nawija ciągle na numerach, robię więcej rapu, więcej bitów, się nawija tu, rapuję to więcej, rapu na skreczach, rapuję ciągle na numerach, siema to rapuję, dobry numer na bitach jest tu, flow składam, ciągle rapuję na bitach, ciągle rapuję ten numer, ciągle rapuję to. Hip-hopowe wersy na naszym skreczu, na naszym skreczu siema skrecze, skrecze to jest, skrecze siema skillsy, w skillsach ciągle rapuję, nowa nuta gdy rapuję, słucha ciągle. Elo są decybele, są hip-hopowe nowe numery na tym rapie, zawsze były dobre numery na bitach jest tu. Flow się rapuje, ciągle rapuję ten numer, ciągle na bitach to składam. Rapuję ciągle nowy numer, rapuję i tworzę. Nowego rapu zawsze będzie na muzyce, na muzyce siema, nowy rap tu jest. Gdy na bitach to rapuję, gdy rapuję ciągle jest tu, składam każdy numer tysiąc dziesiątego roku, w tysiąc dziewięćdziesiątym pierwszym roku, drugim, trzecim roku, czwartym, piątym, szóstym i dziewięćdziesiątym trzecim roku, dziewięćdziesiątym trzecim, czwartym, piątym, szóstym, dziewięćdziesiątym czwartym i piątym i szóstym też roku, siódmym roku, ósmym i tysiąc dziewięćdziesiątym ósmym i dziewiątym, dwutysięcznym i dwutysięcznym pierwszym, rapowany drugim i też rapowany drugim, trzecim i czwartym i piątym i też szóstym, też rapowane siódmym, rapowane szóstym, siódmym, ósmym, rapowane dziewiątym, dziesiątym roku, rapowane dziesiątym, jedenastym roku, też dwunastym i trzynastym roku rapowane i czternastym roku też rapowane, piętnastym i też rapowane też szesnastym, rapowane też szesnastym, siedemnastym, rapowane osiemnastym i dziewiętnastym, rapowane dwudziestym i dwudziestym pierwszym roku, drugim, trzecim, czwartym, dwa tysiące dwudziestym drugim, trzecim, czwartym i piątym teraz rapowane siema, no, no tak gdy rapuję to więcej rapu na numerach, było wiele rapu, będzie na numerach, siebie to więcej rapu jest tu, hip-hopem ciągle składam nasze numery, siema są wokale i rapuję nasze wersy, rapuję ten numer, zawsze rapuję tutaj na skretach ciągle na numerach, robię więcej rapu, się nawija, dobry rap na numerach, siema to rapuję, dobry rap zawsze na numerach, się nawija to ciągle jest tu, hip-hop się składa na numerach, się nawija, ciągle rapuje, dobry numer, wokale są bardzo dobre, numery w tysiąc dwa tysiące czwartym i piątym siema, każdy numer się nawija, jest tu rap I składam serce i rodzinie, rodzicom będę tak rapował, będę rapował, będzie więcej rapu tutaj, rapuję tu na skretach ciągle to nawijam, dobry rap od zawsze. Nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach mamy numery, dobry rap od zawsze. Siema jest tu na naszym flotu, będzie z hip-hopem ciągle to. Rapuję, nawijam, nawijam i rapuję, dobra nuta, gdy rapuję, ciągle jest tu. Elo na numerach, siema, gdy rapuję ciągle na numerach, się nawija to ciągle jest tu. Flow na muzyce, na numerach, siema, składam dobry rap, od zawsze jest tu. Flow zawsze będzie nowa nuta, gdy na bitach mamy dobry numer, gdy rapuję tutaj na numerach będzie hip-hop, będzie flow, będzie numery, dobry rap. Od zawsze na numerach się nawija, dobry rap, od zawsze na numerach jest tu hip-hop i skrecze zawsze będą tu numer siema i na bitach nowy numer wszystkim zawsze będę rapu tutaj nasze numery zawsze będą tak składane są, dobra nuta i rapuję dobry numer na bitach tu jest tu flow się składa, rapuje się tutaj nowy rym, dobry rap od zawsze będzie na numerach siema, to rapuję ciągle na numerze, to rapuję od zawsze na naszym bicie zawsze będzie nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze jest i nowa nuta, gdy rapuję ciągle rapuję tutaj jest scratch, nowa nuta, gdy składam ciągle rap od zawsze na numerach zawsze będzie nowa nuta i rapuję zawsze będzie rapowane tutaj więcej rapu, tutaj rytmy są, rytmy są, grają więcej rapu, siema, dobre numery, teksty są tu, gdy na bitach to rapuję, rapuję ciągle nowa nuta, będzie więcej rapu, tutaj będzie więcej, tak.